Raz do roku buty sportowe zbierają się na największej konwencji po tej stronie rzeki Hudson. Gali Sneakeromaniaków!
Moja ksywa DJ Mustard! Kto chce rozgrzać parkiet? Przed wami sam Chrystus!
Oto nasz zwycięzca!
Jo, to ja mam ten los! Wygrałem! Te buty normalnie wszystko zmienią. A ty tu siedź.
A! Stopa! On włożył we mnie stopę!
Fajny jest.
Nie, moje buty!
Uratowani? Chyba porwani!
Nie ma go! Muszę odnaleźć ten but!
Oto historia z przytupem.
Za piękny jestem, by umierać!
Przydałby ci się mój uliczny spryt.
Z tobą za przewodnika nic nie może pójść źle. A, au! Kamyk, kamyk! O, muszę odnaleźć moją siostrę.
Jak chcesz znaleźć jednego sneakersa w mieście tak wielkim jak Nowy Jork?
O, już ja ci pokażę, gdzie iść.
Ty razem z mamą?
Hej, mama była z Lubutenu.
Ta, prędzej stanie Armani.
Ja tu nie pasuję. To jak się wydostać z tego więzienia?
Technicznie rzecz biorąc, da się.
Okej.
Musimy piorunem dotrzeć do centrum.
Piorunem powiadasz? Dla nas to za wolno.
Zaraz, co? Jak to coś jest legalne?
To już nie jest bezpieczne miejsce. To bardziej sneakerso rzeźnia!
Przygotuj się.
Każdy cal naszego bieżnika stworzony był do rzeczy większych. Może odmienię los jednego chłopca. Muszę odnaleźć brata i rozegrać mecz.
Na przygodę,
Niesamowite!
która
O, okej.
wystrzeli cię z butów.
Ty mi ufasz?
0,0%!
Dajesz, Synek!
Zasznurowani.
Tu trampki nie gadają. My konwersujemy. <laughs>